Moja łazienka światowego youtubera. Tu mamy zlew, lusterko, przecież to jest najpiękniejszy w świecie. Do golenia Gillette. Ręczniki czyste, kibelek. Borier do ogrzania wody. Tu mam natrysk, że mogę się wykąpać. O tak wygląda natrysk. Wstajesz tu i się kąpiesz. Tu się nagrzewa woda w wolierze. Tu mam kibel. Zawsze musi być czysty. Zawsze musi być czysty kibelek, zadbany, z zapachami. Tu mam zapachy różne do wlewania do kibla. No i tak wygląda moja łazienka. Łazienka światowego youtubera. To ja. Jestem światowym youtuberem. Ja nazywam się Henryk Bryczek. Z Polski. Pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Szczęścia, zdrowia i słodyczy, jako światowy youtuber Wam życzę. Także chciałem pozdrowić lubelski węgiel, Bogdan Krasa, Pole nad Rybie. Dla górników, dla oddziału szybowego życzę wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, że mam takich przyjaciół. Życzę Wam 100 lat zdrowiu. No i fanów oczywiście. Pozdrawiam oddział szybowy. Pozdrawiam oddział powierzchniowy TLW. Pozdrawiam sztygarów, pracowników, moich przyjaciół, ciężko pracujących na swoje rodziny. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Górnikom życzę tyle zjazdów, co wyjazdów. Niech żyje górniczy stan.
I kochani, chciałem Was zaprosić na moje transmisje, które na pewno będą Wam się podobać. Robię to z całego serca, robię to, co mi serce dyktuje. Robię to dla Was po to, żebyście się dobrze czuli i spędzali czas. Mam przepiękną muzykę z lat 60., 70., 80. Zapraszam na aplikację Facebook App. Facebook App jest to aplikacja publiczna. Właśnie na tej aplikacji jestem administratorem dowodzącym aplikacją. Także pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na moje audycje. Audycje są w różnych godzinach. W takich godzinach, jak mam czas. Dzisiaj miałem gotować rombarbar, gotować pokrzywy. No, zająłem się koszeniem. Wykosiłem naokoło, co miałem do wykoszenia i w ogrodzie. I gotować miałem i nie ugotowałem. Ale zrobi się to jutro. Także zdrowia wszystkim. Łazienkę zobaczyli. Bolier założyłem 30. Tutaj bolier był bardzo stary, jakiś nietypowy. Przyjechał brać do mnie z Krakowa i na wakacje. No i pojechaliśmy do miasta, kupili bolier Boscha. On jest hydraulik, to mi wszystko pozakładał. No i jak mi trzeba, to teraz jak chodzę do pracy, to kąpię się w pracy, a jak nie chodzę do pracy, to podłączam sobie tutaj bolier, nagrzewam wodę i na jeden kąpiel spoko. Wykąpię się, tu się zasuwa wszystko, tak. Można to zasunąć z tej i z tej, żeby woda nie tryskała. Tu później po kąpieli się odsuwa i to tak wygląda. To się później poodsuwa, o tako jak widać. Można zasunąć. O, Brodzik kąpielowy, nigdzie woda nie tryska. Później odsunąć sobie, wyjść i to tak wygląda. Tutaj pokupywałem także nowe, mam nowe takie uchwyty. To tak wygląda. O. Nowy uchwyt kupiony, tu założony i to tak wygląda. Tam mam szampony różne do kąpieli. Nie mam półek, bo to dom starego typu. Tyle, że małe zmiany wskazane są pozmieniać. To tak jak widzicie. Moja łazienka. Łazienka światowego youtubera. Dla jednego starczy. Spoko.